We got a buyer. He wants to make the exchange in international waters, so the
Elo, elo. Sprzedajemy na publicznej sesji ładunek. Mamy łódź, która jest w sumie najlepszym możliwym rodzajem sprzedaży w tej popierdolonej grze. <clears throat> Subik like, wiadomo, w tym miesiącu, czyli od 6 w GTA Plusie i członkowie mają dostęp do premii, a dokładnie do premii na paczki, na których można wyciągnąć teraz 4 440 000 plus sesja pełna publiczna. Oj, tutaj widzicie jakieś ściny mam mocne. Jeśli wiecie, jak to naprawić, to please dajcie znać. Tak, wracając. Można tu łącznie zarobić 6 660 000, ponieważ za pełną sesję, czyli 20 graczy, bo do tylu jest bonus, dostajecie łącznie 50% więcej RP, czyli expa i hajsu. No. Dobra, lecimy. No raczej nikt mi tego nie rozpierdoli. Jakby łódź jest taką rzeczą, której się raczej tej sprzedaży ciężko nie ukończyć. Tylko szkoda, że to jest takie cholernie wolne. Elo, elo. Tak w skrócie szybko powiem, chciałbym was zaprosić na mój kanał, na mój serwer Discord. Macie po pierwsze promki, różne rzeczy, ale chyba najbardziej co was by tutaj interesowało, to nowości. No i w sumie to tyle. Zawsze można coś napisać, pośmiać się czy coś takiego. Zapraszam was. Cześć.
Dobra, dzisiaj jak coś to sobie sprzedamy tylko i wyłącznie dwa magazyny, bo tyle zapełniłem i jeszcze nie do końca, bo mi się po prostu kurwa nie chce. Chcę pokazać wam na filmiku, ile ja zarobię, bo jest to fajna liczba i naprawdę polecam wam farmić te paczki przez cały miesiąc, jeśli chcecie się dorobić, bo na 5 magazynach można zarobić około 30 milionów. Na wszystkich pełnych magazynach oczywiście. No i widzicie. Oni nam ledwo co kurwa THP zjeżdżają. Więc no już prawie dopływamy, co naprawdę jest dziwne, bo tylko trzymam W i tak naprawdę sobie siedzę w telefonie i mam wyjebkę. No ale kurwa takie uroki, nie? Jednak to jest jeden z najstarszych biznesów w tej grze. Jeden z najbardziej początkowych. W sumie jeden nawet z lepszych, bo kupujecie paczki, jeździcie sobie, a to nie wiem, w jedną i w drugą i tak naprawdę towar wam się sam robi. No może nie sam, bo trzeba jeździć, ale jeśli komuś się nudzi, to nie widzę powodu, czemu by miał tego nie zrobić. Skoro są takie pieniądze za to, jak wam zaraz w sumie już pokażę. I to nie jest jeszcze pełna kwota, bo mówiłem, że na full sesji z full magazynem możecie zarobić ponad 6 660 000. Ja po prostu jestem ciekawy, ile za 78 paczek na przykład zarobię. 4 126 000. Dokładnie. Czyli w sumie zarobiłem 4 miliony za 5 myślnik 10 myślnik, kurwa jo. Ty, a ja piszę i chuj. Ty. Dobra. I co, kolejny magazyn. Kolejny, no kurwa, ostatni. Bo były tylko dwa dzisiaj. Tak, mam dwa przedmioty specjalne? No, dwa przedmioty specjalne.
The sale's on, but it's kind of complicated. You'll be dropping the goods at a few points around the city. Collect the cargo at
Dobra. Lecimy na lotnisko. Kurwa, 5, 5, 5, 5, czyli 4 dostawy do zwykłych punktów, 1 do jakiegoś specjalnego. Zastanawiam się, zależy jak punkty będą rozłożone. Może być chyba Humane Labs, więzienie, baza FBI, znaczy siedziba FBI i nie pamiętam co jeszcze. Merryweather chyba? Nie wiem, kurwa naprawdę. Były chyba z 3 lub 2. No. Jak punkty są w ogóle rozłożone? Okej, czyli prawdopodobnie będzie nad więzieniem albo Humane Labs. Więzienie albo Humane Labs, tak obstawiam. I wbijamy się w górę. Najgorsze będzie wylecieć z miasta, bo tutaj może być dużo tryhardów. Jak te punkty są jeszcze raz rozłożone, powiedz mi. Dobra. Raz. Jak jestem w mieście, to sobie to ukryta organizacja. To już na spokojnie wylecę sobie z miasta. O kurwa, poszło.
Wylatujemy już powoli z miasta. Więc już w miarę powinien być spokój. O ile nie spotkam jebanego tryharda, który będzie chciał zdobyć 2000 dolarów za rozpierdolenie mi towaru. Naprawdę kurwa nie rozumiem takich ludzi, co oni chcą w życiu osiągnąć. Są takie psy jak chuj. Pierwszy. Zrzut. Jeszcze mi powiedz. Wolę zawsze lecieć niżej. Dobra. Zrobimy sobie po prostu takie kółko, myślę, bo tak by było najlepiej. Tylko to jest jedna rzecz. Ok. I drugi. Mi się wydaje, że to jest trzecia chyba najlepsza sprzedaż? Bo jest tak. Titan do 10 punktów to jest zbugowana sprzedaż od początku. Rockstar nawet kurwa nie chce jej naprawić chyba. Jest ta sprzedaż Brickade do 15 punktów każdy i to są wtedy 3. Brickade do jednego punktu każdy to też 3. I chyba 3 Cubany. No i ostatnie. Ostatnie, no kurwa przedostatnie. Nie no, obstawiam, że będzie w więzieniu chyba. Gorzej jak mi gra będzie kazała wrócić do miasta, bo mi się nie chce latać tym kurwa gównem. Bo to jest kurewsko wolne. Ale co się dziwić, jak to jest aż tak wielka maszyna.
Okej. A jednak Human Labs. Czyżby? Da się beczkę Titanem zajebać? No chyba właśnie kurwa nie. Znaczy dać się da, ale ja nie chcę rozpierdolić towaru. Nie chce mi się znowu tego sprzedawać, jak mi się trafiłoby kurwa Cubany lub Brickade do 15 punktów każdy, no to ja sobie już bym dziękował kurwa. <laughs> No i zgub pały. Lester.
Hey, what's going on? Okay, so you're in serious trouble and you need my help.
Okej, 4 milionki.
Okay.
Czyli 8 milionów 100 zarobione w dosłownie parę minut. Może paręnaście? To co? Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Cześć.